Marzec w Krakowie był wyjątkowo chłodny, jakby zima nie chciała oddać pola nadchodzącej wiośnie. W powietrzu czuć było wilgoć i zapach starego miasta, a szare niebo odbijało się w kałużach rozlanych na nierównym bruku. Tego dnia szpital przy ulicy Kopernika był miejscem narodzin i rozstań, radości i ciszy, która potrafiła rozedrzeć serce. Dla Dawida Kowalczyka był to dzień, którego nie zapomni nigdy. Miał zaledwie 23 lata. Wciąż zbyt młody, by mieć plan na życie, a jednak wystarczająco dojrzały, by wziąć odpowiedzialność za rodzinę. Kiedy jego córka przyszła na świat, trzymał Natalię za rękę. Płakała. Myślał, że z bólu, ale jej łzy nie były tymi, które znał z wcześniejszych chwil szczęścia. Miały w sobie coś pustego, zimnego. Kilka godzin później zniknęła. Bez słowa. Zostawiła kartkę. Krótką, nierówną. Przepraszam. Nic więcej. Dawid siedział z noworodkiem w ramionach, patrząc przez okno, za którym miasto tętniło swoim rytmem. Obok, w wózku, spał ich dwuletni syn, Olek, z głową opartą o pluszowego misia. Pielęgniarka podeszła i zapytała, czy wszystko w porządku. Skinął głową. Kłamał. W jego wnętrzu panował chaos, strach, złość, niedowierzanie. Został sam z dwójką dzieci, bez mieszkania, bez pracy, bez planu. Natalia od miesięcy była inna, nieobecna, zamknięta w sobie. Czasem siedziała godzinami w łazience, zgaszona, jakby życie ją bolało. Gdy Dawid próbował z nią rozmawiać, milczała. Zrzucał to na depresję, zmęczenie, może traumę poporodową. Ale nigdy nie sądził, że po prostu odejdzie. Szpital wypisał ich po 3 dniach. Dawid opuścił budynek z córką w nosidełku, walizką w drugiej ręce, a Olek kurczowo trzymał się jego spodni. Próbował nie płakać, choć gardło ściskało mu tak, że ledwo oddychał. Mieszkanie, które dzielili, wynajmowała Natalia. Kiedy poszedł tam z dziećmi, właściciel nie wpuścił go do środka. Nie jesteś na umowie, powiedział sucho. Dawid zadzwonił do swojej matki. Mieszkała w Nowym Sączu. Nie mogę ci pomóc, usłyszał. Musisz się nauczyć być mężczyzną. Wędrował przez miasto przez kilka godzin, aż w końcu trafił do noclegowni przy ulicy Dietla. Pokój był mały, zimny, z metalowym łóżkiem i cienkim materacem. Jedna żarówka na kablu bujała się pod sufitem. To miał być ich dom. Olek zapytał, tatusiu, a gdzie mama? Dawid poczuł, jak coś w nim pęka. Uśmiechnął się słabo. Mama musiała wyjechać, powiedział. W nocy, kiedy dzieci spały, siedział na podłodze, patrząc w ekran telefonu. Sprawdzał wiadomości, próbował do niej dzwonić. Nic, jakby wyparowała. Łzy spływały mu po policzkach, ale był cicho. Nie chciał obudzić dzieci.
Miał wrażenie, że jego ciało jest cięższe, jakby każdy oddech był walką. Rano ubierał dzieci i chodził po mieście, pytając o pracę. Nikt nie chciał zatrudnić młodego ojca z dwójką dzieci na rękach. Po tygodniu znalazł sprzątanie hal magazynowych. Nocna zmiana, najniższa krajowa. Przyjął bez wahania. Dzieci zostawały pod opieką pani Zofii, starszej kobiety z noclegowni. Była jak cień anioła, cicha, łagodna, nie zadawała pytań. Przynosiła im herbatę, czytała bajki Olkowi, tuliła niemowlę do snu. Dawid pracował nocą, spał po 3 godziny dziennie. Ciało bolało. Czasem zasypiał na stojąco w tramwaju. Ale każdego ranka, gdy widział uśmiech Olka i czuł delikatne paluszki córeczki ściskające jego dłoń, wiedział, że nie ma innej drogi. Musi żyć. Musi być silny. Dla nich. To był dopiero początek. Przed nimi jeszcze długa, kręta droga. Ale w sercu Dawida tliło się coś, co pozwalało mu iść dalej. Miłość do dzieci i nieustająca nadzieja, że jeszcze będzie lepiej. Zanim przejdziesz dalej, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Twoje wsparcie naprawdę wiele dla nas znaczy. Minęły 3 tygodnie od dnia, w którym Dawid został sam z dziećmi. Codzienność nabrała nowego rytmu. Nie była już przewidywalna, lecz chaotyczna i surowa. Każdy dzień zaczynał się o 5 rano. Dawid wstawał, zanim pierwsze światło przebiło się przez brudne okno noclegowni. Cicho zbierał ubrania, sprawdzał, czy dzieci nadal śpią i przez kilka minut stał w ciszy, patrząc na nich z mieszaniną zmęczenia i czułości. Potem ruszał, najpierw do łazienki, gdzie lodowata woda budziła go gwałtownie, a potem do prowizorycznej kuchni, by przygotować mleko i kawałki chleba, które kupił poprzedniego dnia. Olek budził się zawsze z tym samym pytaniem. Tata, dzisiaj mama wróci? Dawid nie wiedział już, co odpowiadać. Serce bolało coraz mocniej, a kłamstwa, które miały chronić syna, zaczynały ciążyć. Jeszcze nie dziś, kochanie. Mówił i przytulał go mocno. Córka, której nadali imię Maja, była spokojna. Rzadko płakała, jakby instynktownie wyczuwała, że jej płacz może przeważyć szalę cierpliwości ojca. Każdego wieczoru Dawid wyruszał do pracy. Halę magazynową znał już na pamięć. Długie korytarze, skrzynie, zapach smaru i kurzu. Jego ręce były szorstkie, paznokcie połamane, a plecy bolały od noszenia ciężarów. Czasem, gdy kończył zmianę, nie czuł nóg. Wracał do noclegowni z pierwszymi promieniami słońca, przemierzając ulice Krakowa, które dopiero budziły się do życia.
Pani Zofia czekała już z dziećmi. Czasem opowiadała, jak Olek nie mógł zasnąć i jak Maja uśmiechnęła się przez sen. Dawid zawsze dziękował jej z całego serca, ale słowa wydawały się zbyt małe w stosunku do jego wdzięczności. Pewnego dnia, wracając z pracy, Dawid zauważył ogłoszenie na drzwiach osiedlowego sklepu. Zatrudnimy pomocnika. Elastyczne godziny, mile widziani ojcowie samotnie wychowujący dzieci. Zadzwonił od razu. Właścicielką sklepu była pani Irena, kobieta w średnim wieku o ostrych rysach i miękkim sercu. Już przy pierwszym spotkaniu zobaczyła w oczach Dawida coś, czego nie sposób było zignorować. Determinację i zmęczenie przemieszane z nadzieją. Przyjęła go bez wahania. Praca w sklepie była lżejsza, ale również wymagająca. Dawid układał towar, pomagał klientom, uczył się systemu kasowego. Irena pozwalała mu przychodzić z Olkiem, który siedział cicho w kącie i rysował kredkami. Czasem, gdy nie było klientów, Irena siadała obok chłopca i pytała, co narysował. Z czasem stała się czymś więcej niż tylko szefową. Stała się wsparciem. Wieczorami Dawid zabierał dzieci na krótki spacer po plantach. Patrzył, jak Olek biega za gołębiami, a Maja śmieje się z jego wygłupów. W tych chwilach zapominał o bólu, o strachu, o przeszłości. Liczyło się tylko tu i teraz, ten moment, w którym czuł, że nie wszystko jest stracone. Ale były też gorsze dni. Dni, w których brakowało pieniędzy na pieluchy. Dni, w których Olek miał gorączkę, a Dawid nie wiedział, czy iść do apteki, czy kupić chleb. Dni, w których siadał na podłodze z głową w dłoniach, pytając Boga, czemu został sam. Ale nigdy nie płakał przy dzieciach. Ich uśmiechy były jego światłem, jego powietrzem. Jednej nocy, kiedy Maja nie mogła zasnąć, Dawid wziął ją na ręce i zaczął nucić melodię, którą śpiewała mu jego babcia. Wtedy Olek podszedł, objął go za szyję i powiedział: Tatusiu, jesteś najlepszy na świecie. Dawid poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Nie płakał z bólu. Tym razem to były łzy wdzięczności. W tamtej chwili zrozumiał, że mimo wszystkiego, co ich spotkało, on i jego dzieci są rodziną. I to wystarczy. Zanim przejdziesz dalej, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Twoje wsparcie naprawdę wiele dla nas znaczy. Zbliżała się Wielkanoc. Kraków zaczynał powoli zmieniać swoje oblicze. Stragany z pisankami pojawiły się na rynku, ludzie robili zakupy w pośpiechu, dzieci w przedszkolach malowały baranki i kurczaki. W powietrzu unosił się zapach świeżo pieczonego chleba i dymu z kominów, który przypominał dzieciństwo. Dla Dawida te święta miały być zupełnie inne, bez stołu zastawionego jedzeniem, bez rodziny, bez radosnego zgiełku.
Ale z sercem pełnym czegoś, co długo uważał za stracone, nadziei. Olek codziennie dopytywał o zajączka i malowanie jajek. Dawid, choć zmęczony, starał się zachować tradycję. W sobotę przed świętami razem z panią Zofią ugotowali kilka jajek, a Olek z zapałem malował je kredkami i naklejał na nie kawałki kolorowego papieru. Maja leżała w nosidełku i obserwowała świat szeroko otwartymi oczami. Pani Zofia przyniosła kawałek babki drożdżowej i kilka plasterków szynki, które udało się zdobyć w lokalnej parafii. Dawid podziękował jej szeptem, nie ufając własnemu głosowi. Wiedział, że gdyby powiedział coś więcej, głos by mu się załamał. W Wielką Niedzielę wstał wcześniej niż zwykle. Ubrał dzieci w jedyne czyste i w miarę eleganckie ubrania, jakie mieli. Olek miał niebieską koszulę, którą dostał od pani Ireny, a Maja miała białą czapeczkę z pomponem, którą Zofia wydziergała na drutach. Ruszyli do kościoła. Dawid nie był bardzo religijny, ale czuł, że to ważne, nie dla niego, ale dla dzieci. Kościół był pełen rodzin, śmiechu, zapachu kadzidła i świec. Kiedy ksiądz mówił o odrodzeniu, o nowych początkach, Dawid poczuł, że każde słowo uderza w niego jak fala. Po mszy wrócili do noclegowni. Zjedli śniadanie przy małym stoliku z plastiku. Było skromne, ale Dawid widział w oczach dzieci, że cieszyły się, że są razem. I to wystarczyło. Potem poszli na spacer. Planty były pełne ludzi, a Olek biegał między drzewami, krzycząc: „Szukam jajek”, choć wiedział, że żadnych tam nie będzie. Dawid uśmiechał się, choć serce ściskało mu się z żalu. Wieczorem, gdy dzieci już spały, Dawid usiadł na łóżku i wyjął z kieszeni małą karteczkę. Była to ulotka, którą ktoś wręczył mu kilka dni wcześniej, informacja o programie wsparcia dla samotnych ojców. Zajęcia, pomoc psychologiczna, doradztwo zawodowe. Przez kilka dni chował ją i ignorował, ale tej nocy postanowił zadzwonić. Usłyszał spokojny, ciepły głos kobiety. Umówiła go na spotkanie na wtorek. W ośrodku przyjęła go Magdalena, kobieta o siwych włosach i spokojnych oczach. Słuchała go przez ponad godzinę, nie przerywając. Potem uśmiechnęła się i powiedziała: „Dawidzie, nie jesteś sam. Będziemy cię wspierać. Masz dla kogo żyć i masz też prawo prosić o pomoc”. To zdanie uderzyło go jak piorun. Przez lata czuł, że musi wszystko udźwignąć sam, a teraz pierwszy raz ktoś mu powiedział, że nie musi. Z pomocą Magdaleny udało się załatwić żłobek dla Mai na kilka godzin dziennie i miejsce w przedszkolu dla Olka. Irena dostosowała grafik w sklepie, tak by mógł pracować w ciągu dnia. Dawid po raz pierwszy od miesięcy miał wieczory tylko dla dzieci. Czytał im bajki, grał w karty z Olkiem, przytulał Maję, gdy płakała w nocy. I coraz częściej łapał się na tym, że czuje się szczęśliwy.
Nie oznaczało to, że wszystko było łatwe. Czasem brakowało pieniędzy, czasem choroba dziecka zmieniała plany, a czasem wracały wspomnienia. Ale każdy dzień kończył się poczuciem, że zrobili kolejny krok naprzód. Razem. Zanim przejdziesz dalej, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Twoje wsparcie naprawdę wiele dla nas znaczy. Maj nadszedł cicho, z długimi wieczorami i zapachem bzu unoszącym się nad Krakowem. Miasto budziło się do życia. Kawiarnie wystawiały stoliki na zewnątrz, dzieci biegały po parkach, a na plantach rozbrzmiewały dźwięki gitar i śmiechu. Ale dla Dawida świat wciąż obracał się wokół prostych rytuałów. Pobudka, śniadanie z dziećmi, praca, opieka, kolacja, bajka, sen. Był to rytm trudny, ale już nie bolesny. Codzienność powoli przestawała być walką, a stawała się opowieścią o przetrwaniu i czułości. Olek rozkwitał w przedszkolu. Codziennie wracał z nowym rysunkiem, nową piosenką, nową historią. Maja rosła szybko, z uśmiechem, który potrafił rozświetlić nawet najbardziej pochmurny dzień. Dawid patrzył na nią i myślał, jak niewiele brakowało, by nie było tych chwil. Gdyby wtedy w szpitalu poddał się, oddał dzieci do opieki społecznej, zniknął. Ale nie zrobił tego. I teraz każdego dnia był za to wdzięczny. Pani Irena w sklepie stała się kimś więcej niż pracodawcą. Z czasem zaczęła traktować Dawida jak syna. Czasem po zamknięciu sklepu siadali razem na zapleczu i rozmawiali. O życiu, o samotności, o stracie. Okazało się, że sama straciła córkę w wypadku kilka lat wcześniej. W jego cierpieniu rozpoznała swoje własne, a w jego walce nadzieję, że miłość mimo wszystko nie ginie. Pewnego popołudnia, kiedy Dawid odebrał Olka z przedszkola, usłyszał od nauczycielki, że chłopiec opowiadał innym dzieciom, że jego tata jest bohaterem, bo robi wszystko sam. Te słowa uderzyły w niego z siłą lawiny. Szli potem razem przez park i Dawid milczał, dusząc łzy. Olek trzymał go za rękę i opowiadał, jak narysował ich wspólny dom. Jeszcze nie mamy, ale kiedyś będziemy mieć, prawda? Dawid przytaknął. Nie chciał dawać obietnic, których nie był pewien. Ale wtedy po raz pierwszy od miesięcy naprawdę w to uwierzył. W ośrodku, do którego zapisał się dzięki Magdalenie, zaczęto organizować grupy wsparcia dla samotnych ojców. Dawid nie chciał iść na pierwsze spotkanie. Bał się, że nie będzie potrafił mówić. Ale usiadł w kręgu, spojrzał na innych mężczyzn, zmęczonych, milczących, takich jak on, i zrozumiał, że nie musi już dźwigać wszystkiego sam. Opowiedział swoją historię.
Nie płakał wtedy, ale trzęsły mu się ręce. Po spotkaniu jeden z ojców, starszy o kilkanaście lat, objął go ramieniem i powiedział: Ty jesteś przykładem dla nas wszystkich. Wkrótce potem Dawid dostał list. Nadawcą była Natalia. Koperta była zgnieciona, litery znajome. Trzymał ją przez kilka dni, zanim odważył się otworzyć. Pisała, że jest w Niemczech, że leczy się na depresję, że myśli o dzieciach codziennie. Przepraszała. Pytała, czy mogłaby kiedyś porozmawiać z Olkiem. Dawid długo wpatrywał się w papier. W sercu miał złość, ale też coś jeszcze. Ulgę, że żyje. Odpisał krótko: Dzieci są bezpieczne. Odezwij się, kiedy będziesz gotowa naprawdę wrócić. Dni mijały. Dawid coraz rzadziej sprawdzał telefon z nadzieją na wiadomość od Natalii. Coraz częściej myślał o przyszłości, którą buduje, cegła po cegle, krok po kroku. Razem z dziećmi szukali nowego mieszkania. Pani Irena pomogła znaleźć mały lokal w Podgórzu. Dwa pokoje, kuchnia, łazienka. Nie było luksusu, ale było światło, ciepło i poczucie, że zaczyna się nowy rozdział. W dzień przeprowadzki Dawid zatrzymał się w progu nowego mieszkania. Olek wbiegł do środka, krzycząc: To nasz dom! A Maja śmiała się w jego ramionach. Stał tam przez chwilę, czując, jak coś ciężkiego opuszcza jego barki. Spojrzał na dzieci i wyszeptał: Udało się. To nie był koniec ich historii, ale był to początek życia, na które zasługiwali. Zanim przejdziesz dalej, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Twoje wsparcie naprawdę wiele dla nas znaczy. Czerwiec przyniósł do Krakowa prawdziwe lato. Słońce wylewało się na brukowane ulice, dzieci biegały boso po podwórkach, a zapach świeżo koszonej trawy mieszał się z aromatem pieczonych obwarzanków. W nowym mieszkaniu Dawida zapanowała cisza, jakiej nie znał od miesięcy. Nie była to pustka, lecz spokój. Dzieci miały własny pokój. Na ścianach wisiały rysunki Olka, a łóżeczko Mai stało tuż przy oknie, przez które co rano wpadały promienie światła. Dawid nauczył się rytmu nowego życia. Rano przygotowywał śniadanie, jajka na miękko i chleb z masłem. Olek opowiadał przy stole, co planuje narysować tego dnia, a Maja gaworzyła w swoim krzesełku, rozrzucając okruszki po całej kuchni. Po śniadaniu odprowadzał Olka do przedszkola, a Maję do żłobka. Potem jechał do sklepu pani Ireny, która nadal była nie tylko pracodawcą, ale też opiekunką ich małego świata. Dni wypełniała praca, ale nie była już ucieczką od cierpienia.
Stała się sposobem na budowanie przyszłości. Wieczorami wracali do domu, robili kolację, a potem siadali na podłodze i układali puzzle. Olek zawsze chciał, żeby kończyć obrazek razem. Bo razem jest najlepiej, prawda, tato? Mówił. Dawid wtedy tylko kiwał głową, niezdolny do odpowiedzi, bo w oczach zbierały mu się łzy. Pewnego dnia, podczas spaceru na Kazimierzu, spotkali Magdalenę. Widząc Dawida z dziećmi, uśmiechnęła się szeroko. Wyglądacie jak rodzina z obrazka, powiedziała cicho. Dawid spojrzał na nią i odpowiedział, bo jesteśmy. Może nie idealna, ale prawdziwa. To było szczere. Ich rodzina powstała z bólu, ale została zbudowana na miłości i codziennym wysiłku. Niedługo później, z inicjatywy Magdaleny, Dawid został zaproszony do lokalnej fundacji, by opowiedzieć swoją historię. Miał mówić do grupy ojców, którzy, tak jak on kiedyś, stali na krawędzi. Przez kilka dni nie spał dobrze, bojąc się, że głos mu zadrży, że nie znajdzie słów. Ale kiedy wszedł na salę i zobaczył tych mężczyzn, zgarbionych, zmęczonych, milczących, poczuł coś, czego się nie spodziewał – siłę. Opowiedział wszystko – szpital, ucieczkę Natalii, noclegownię, pracę w nocy, herbatę od pani Zofii, rysunki Olka, pierwsze uśmiechy Mai, każdy fragment swojej historii. Mówił o lęku, o wściekłości, o chwilach, gdy chciał zniknąć. Ale też o tym, że każdy dzień był wyborem i że wybrał miłość. Kiedy skończył, sala milczała, a potem rozległy się brawa. Nie entuzjastyczne, ale pełne szacunku. Podszedł do niego młody mężczyzna z dzieckiem na rękach i powiedział: Dzięki tobie nie czuję się już sam. Tego wieczoru Dawid wrócił do domu i zastał Olka siedzącego na parapecie. Chłopiec patrzył w niebo. Tato? Zapytał. A czy jak dorosnę, to będę tak silny jak ty? Dawid usiadł obok, objął go ramieniem i odpowiedział: Będziesz silniejszy, bo już teraz masz w sobie coś, czego ja długo nie miałem, odwagę, by być sobą od początku. Kilka tygodni później Dawid otrzymał list od Natalii. Tym razem nie pisała z daleka, pisała z Krakowa. Była w trakcie terapii, chciała spotkać się z dziećmi. Dawid nie odpowiedział od razu, potrzebował czasu, ale nie czuł już złości. Czuł, że w końcu potrafi podejmować decyzje nie z bólu, lecz z miłości. Na urodziny Olka zaprosili kilku przyjaciół z przedszkola. Zrobili tort, balony, a Dawid kupił mu rower, na który odkładał przez miesiące.
Kiedy Olek odpakował prezent, krzyknął z radości, rzucił się tacie na szyję i powiedział tylko jedno słowo: dziękuję. Dawid poczuł wtedy, że wszystko, każda bezsenna noc, każda łza, każdy wysiłek miało sens. To była historia o upadku i wstawaniu, o ojcostwie, które nie jest idealne, ale prawdziwe. O miłości, która nie krzyczy, ale trwa. Dawid już nie bał się jutra, bo wiedział, że jakkolwiek by wyglądało, on i jego dzieci przejdą przez nie razem. Z całego serca dziękujemy za bycie z nami w tej historii. Jeśli cię poruszyła, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Twoje słowa naprawdę mają znaczenie.